Witam Was serdecznie, Justyna Chludzińska. Witam Was z parku, ten, który już mieliście okazję zobaczyć na moim kanale. Tym razem w wersji zimowej. Pada śnieg, ale jest też przecudownie. Każda pora roku ma coś pięknego w sobie. I dzisiaj chcę Wam powiedzieć, bo nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak ogromną ma to wartość. Wczoraj i dzisiaj oglądam i słucham nagrania, które mówią o tym, jak ważne jest słuchanie swojego ciała. A jeśli już któraś z Was mnie słucha, obserwuje dłużej, to z pewnością zdążyła zauważyć, że ja bardzo często to podkreślam. Słuchaj swojego ciała, idź za swoimi odczuciami, pragnieniami, tylko żeby najpierw nauczyć się odczuwać, czyli musimy dopuścić do siebie uczucia, musimy dopuścić do siebie tą miękkość w ciele, czyli właśnie nie zesztywnienie i nie wypieranie emocji z siebie. Natomiast to, co właśnie tak bardzo... Piesek tu biegnie. To, co bardzo właśnie tak jest teraz podkreślane przez osoby, które pracują z ludźmi, czyli właśnie terapeutów, ale też lekarzy, to jest to, żeby pójść za uczuciem ze swojego ciała. Żeby nie oczekiwać cudów od terapeutów i lekarzy, bo w głównej mierze oni mogą cię tylko gdzieś tam nakierunkować. Natomiast ty, słuchając właśnie swoich odczuć z ciała, jesteś w stanie postępować według własnej instrukcji obsługi. A każdy ma z nas inną instrukcję. Ja już to Wam mówiłam, że nikt z Was nie zna Was lepiej niż Wy sami. I dzisiaj właśnie i wczoraj Oglądając takie nagrania i czytając różne artykuły, pomyślałam sobie, przecież ja Wam to tak często powtarzam. I sama sobie nie zdawałam sprawy, że to jest aż tak ważne. Bo tak jak już właśnie Wam mówiłam, nie jestem psychologiem, nie jestem lekarzem i wydaje się takie błahe, takie oklepane. Słuchaj siebie, słuchaj swojego ciała. Ale zobaczcie, czasami bagatelizując właśnie takie sprawy, idziemy gdzieś, czy to na terapię, czy do lekarza, wydajemy tam czasami naprawdę spore pieniądze i dowiadujemy się tego, co wcześniej właśnie nie braliśmy w ogóle pod uwagę, albo <laughs> bagatelizować. Tak. <laughs> Nieważne. Nieważne. Znaczy, nieważne to, że się pomyliłam. Nie będę odrzucać tego nagrania, tylko dlatego właśnie, że pomyliłam się z tym jednym słowem. No, więc tak, troszkę uśmiechu. Daj sobie przyzwolenie do takich momentów. Nie na sztywno właśnie. Nie na sztywno do wszystkiego podchodzić. Czyste, zimowe powietrze, drzewa. Pokażę Wam, jak ten park wygląda dzisiaj. Co prawda, jak widzicie, pada śnieg, ale jeszcze właśnie nie zdążył rozpuszczać. No nie, troszkę już się osadza. Zobaczymy, jak będzie, czy będzie padał ten śnieg przez całą noc, czy przestanie. I jutro obudzę się w zupełnie już innym klimacie i inna atmosfera będzie, inny krajobraz za oknem. Tak, także podzieliłam się z Wami kawałkiem tego, co widzę. Także tak, moje drogie.
Widzicie, jak ważne jest to, żeby słuchać siebie, podążać za tym, co się czuje. No. I to na tyle ode mnie na ten moment. Mam w pamięci bardzo, bardzo ważny temat. Wczoraj przyszedł mi do głowy i no i jest taki, jest bardzo ważny, ale <laughs> myślę jeszcze właśnie nad taką treścią, którą chciałabym Wam przekazać w całości, bo nie jest to taki błahy powód, dla którego tak się dzieje i to mi przyszło do głowy. No i może to troszkę zrobić zamieszanie. Natomiast no, po to też założyłam ten kanał, żeby łamać te utarte schematy i stereotypy. Tak, także przesyłam Wam pozdrowienia. Wyjdźcie do natury. Jak to się mówi, nie ma złej pogody, tylko są złe ciuchy, tak? Jakoś tak to było. Także ubierzcie się stosownie do pogody, jaka jest w waszym miejscu i wyjdźcie troszkę do natury. Oczyścić głowę, jeśli możecie oczywiście, jeśli obowiązki na to pozwalają. Tymczasem do zobaczenia.